Chciałbym Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie zaprosić na szkolenie, które odbędzie się już 27 października w Sheffield, które będę prowadził wspólnie z Mateuszem Grzywnowiczem, które będzie dotyczyło tak zwanej bardzo popularnej ostatnio rzeczy, a mianowicie szkolenie dotyczące Amazona, eBaya i w ogóle ogólnej sprzedaży online i rozwijanie się na inne rynki niż rynek UK czy rynek w Polsce. Będziemy chcieli przybliżyć troszeczkę tą rzecz, która jest naprawdę bardzo, bardzo istotna, tak jak widzimy i obserwujemy naszych klientów, którzy mają niesamowite możliwości rozwoju poprzez to, że świetnie sobie dają radę na tych rynkach e-commerce'owych. Nie ma tak naprawdę granic co do tego, ile mogą sprzedać, ilu klientów mogą obsłużyć i w zasadzie ich sklepy, ich biznesy są otwarte 24 godziny na dobę. To jest ta przewaga właśnie e-commerce'u, to jest ta przewaga tego, że kupujemy w internecie, sprzedawać możemy także właśnie w tym internecie i móc rozwijać, i wtedy przez to możemy rozwijać swój biznes. Tomek, witam, czekam z biletami już na to szkolenie. Dokładnie. Zapraszamy bardzo serdecznie. Link do szkolenia będzie dostępny również poniżej tego live'a. Niedługo też tutaj dorzucę link z biletami. Te bilety jeszcze są po 199 funtów, więc warto je zakupić. Natomiast dla klientów, którzy są już klientami firmy SN Accounts, załóżmy rozliczają coś innego, a jeszcze nie weszli w e-commerce, bądź nawet klientów, którzy są już klientami e-commerce firmy SN Accounts, jest przeznaczona zniżka i wszyscy ci klienci zostali powiadomieni i poinformowani mailowo o takich możliwościach. Słuchajcie, dzisiaj miałem tak naprawdę, zanim zacząłem tego live'a, miałem bardzo, bardzo fajną rozmowę z klientem, z którym będę miał konsultację w środę, a mianowicie okazało się, że pan od prawie 5 miesięcy ma problem z dobraniem produktu dla siebie. W trakcie całej naszej rozmowy wyszło na to, że tak naprawdę to tylko tkwi w nim samym szukanie produktu poprzez Excela, szukanie produktu, bo chce mieć produkt, którego inni nie mają, a będzie się sprzedawał w bardzo dużych ilościach. Więc wcale to tak nie musi być. I o tym właśnie też będziemy mówili z Mateuszem pod kątem dobrania produktu, pod kątem doboru swojej grupy docelowej, swojej niszy, z którą będziemy chcieli działać. Dla osób, które już sprzedają na Amazonie czy na Amazonie czy na eBayu, Mateusz będzie w stanie podpowiedzieć Wam, co poprawić, co zrobić, jak zrobić listing lepszy, jak lepiej wypozycjonować się, czy warto zainwestować w reklamę, jeżeli tak, to w jaką. Dodatkowo będziemy mówili również o tym, w jaki sposób móc wykorzystać inne kanały dystrybucji, bazując załóżmy na magazynie centralnym Amazona, a móc wykorzystać inne kanały, chociażby nie wiem, LinkedIn, Facebook, Instagram, własną stronę internetową, do tego, aby móc sprowadzić większą liczbę klientów, aby móc Zrobić bardziej atrakcyjny swój towar, swój produkt, aby móc go sprzedawać dużo, dużo więcej. Będziemy poruszali także kwestie podatkowe, kwestie związane z tym. Jutro jestem w moim mieście Bydgoszczy. No my jutro wyjeżdżamy z Bydgoszczy, natomiast w Bydgoszczy się pojawiamy bardzo, bardzo często, Damian, więc następnym razem zapraszamy na kawę w Bydgoszczy. I tutaj poruszając właśnie kwestie podatkowe, również postaramy się pokazać, że to nie jest do końca takie straszne, że ten VAT musimy nagle zarejestrować w kilku innych krajach, w których powiemy kiedy, powiemy w jaki sposób to zrobić i jak można tego wszystkiego się nie bać i odzyskać tą odpowiednią wiedzę co do sprzedaży. Będziemy w stanie doradzić Wam, czy jeżeli chcecie to prowadzić tą działalność jako dodatkową, bo jest wiele osób, które prowadzą działalność związaną ze sprzedażą jakichś produktów na internecie jako produkt dodatkowy. Nie jest to ich główny dochód, nie jest to ich rzecz, z której żyją, natomiast dodatkowo dorabiają sobie 400, 500, niektórzy 1000 funtów miesięcznie bez angażowania bardzo dużego czasowego w to, co robią, do tego, żeby móc zarobić takie pieniądze. Więc dla nich też pokażemy pewne rozwiązania podatkowe, aby to mogło grać dla nich i żeby byli zadowoleni z tego, co robią. Tak jak widzicie, każdy ma jakieś inne potrzeby z tym związane, więc będziemy rozmawiali na ten temat, jeśli chodzi o e-commerce i bardzo serdecznie zapraszam. Tak jak mówię, raz jeszcze zapraszam bardzo serdecznie 27 października, to jest niedziela, na szkolenie moje i Mateusza Grzywnowicza do Sheffield. Bilety będą dostępne zaraz niedługo w linku i w opisie tego wideo, więc spieszcie się. Mamy tylko i wyłącznie 30 miejsc na to szkolenie, ponieważ nie chcemy mieć sali w postaci 200, 300, 400 osób. Jest to tylko i wyłącznie spowodowane tym, że chcemy dać wszystkim osobom, które będą na tym szkoleniu, dać im po prostu wartość, mieć możliwość spędzenia z każdym z Was tyle czasu, żeby to, co robicie, to, co chcecie zapromować, żeby to Wam zadziałało. Nie chcemy, żebyście wyszli po tym szkoleniu mówić, nie, słabe szkolenie, nic się nie nauczyłem, niczego nie zrobiłem, nie wiem, jaki zrobić następny krok. To szkolenie właśnie jest po to, żeby móc odkryć swoje możliwości, że tak naprawdę z niewielkim kapitałem. My mamy klientów, którzy, słuchajcie, zaczynali swoją przygodę z e-commerce z kapitałem rzędu 2, 3, 5 tysięcy funtów i tak naprawdę bardzo, bardzo mocno rozwinęli swoją działalność. Witam, witam Wojtku. Miło mi Ciebie widzieć. Wojtku też zapraszam, ponieważ nie będę ukrywał, że rzeczy związane z budowlanką i materiały budowlane też będziemy chcieli pokazać trochę takich ciekawostek, tak, że materiały gabarytowe czy sprzedaż rzeczy gabarytowych także jest możliwe poprzez internet, więc to nie jest powiedziane, że nie. Tutaj jest kilka przykładów, wiem doskonale, Z Mateusza przykładów, że podaje, a mianowicie z tego, jak handluje właśnie gabarytowymi rzeczami w Niemczech, więc wszystko jest możliwe, tak? Więc zapraszam serdecznie na szkolenie. Tak jak raz jeszcze powtarzam, już widzę, że link się pojawił w opisie tego live'a, więc serdecznie zapraszam do klikania, do kupowania biletów. Mamy jeszcze 2 tygodnie. Więc jeśli macie jeszcze jakieś pytania co do tego, jak związany jest handel online, w jaki sposób idzie ten handel online i w którym kierunku, to zapraszam do komentowania. Z ciekawostek mogę też podpowiedzieć, że ostatnio po naszym spotkaniu i po naszej wizycie na ewolucji, na konferencji dotyczącej właśnie zagadnień e-commerce, rynek e-commerce'owy rozwija się w tak szybkim tempie, który ma bardzo, bardzo duży wpływ na handel tradycyjny i na dzień dzisiejszy przyszłością tak naprawdę sprzedaży, handlu i biznesu właśnie będzie handel e-commerce. Więc mamy jeszcze około 2 lat, zanim rynek nie będzie tak mocno nasycony, że wejście do branży e-commerce'owej będzie wymagało od nas naprawdę bardzo dużych nakładów finansowych. Na dzień dzisiejszy te nakłady finansowe są jeszcze na tyle dostępne, że z bardzo małym nakładem finansowym można wejść i sprzedawać. Natomiast już niedługo, w momencie, kiedy na tym rynku naprawdę wejdą wszyscy duzi gracze i duzi gracze będą wydawać coraz większe pieniądze na reklamy, coraz większe pieniądze na promowanie siebie w sprzedaży e-commerce'owej, będzie nam wszystkim innym, którzy chcą wchodzić z małym kapitałem, dużo, dużo trudniej, abyśmy się przebili przez ten gąszcz i nagle mogli zacząć sprzedawać. Więc czas na to, żeby się nauczyć, rozpocząć sprzedaż, mamy między 1,5 do 2 lat, żebyśmy mogli to z tego się cieszyć i zarabiać. W środę zapraszam również na mojego live'a z Mateuszem. Troszeczkę więcej porozmawiamy na temat branży e-commerce'owej i na temat tego, w jaki sposób moglibyśmy także Wam pomóc. Pokażemy kilka ciekawych rzeczy, żeby Was zachęcić do tego, że warto, że naprawdę warto, słuchajcie, zainwestować w tą wiedzę. To nie jest 2, 6, 7, 12 tysięcy, to jest 199 funtów, tylko i wyłącznie po to, żeby się nauczyć, zobaczyć, spróbować tego, w jaki sposób możecie naprawdę cieszyć się bardzo fajnym biznesem, który można robić, chociażby tak jak ja dzisiaj, z Bydgoszczy, a wcale nie jest powiedziane, że musicie to robić z Bydgoszczy, tylko możecie robić z równie ładnych miejsc i nie musicie być, jak to się mówi, przywiązani do swojego etatu, jeżeli są te osoby, które chciałyby coś zmienić. Więc zapraszam serdecznie raz jeszcze, 27 października, Sheffield, szkolenie moje i Mateusza Grzywnowicza, które dotyczyć będzie sprzedaży na Amazonie i na eBayu. Do zobaczenia w Sheffield 27 października. Pozdrawiam serdecznie. Również dla wszystkich osób, które oglądają tego live'a, będę bardzo wdzięczny za udostępnienia, komentarze, aby większa grupa ludzi i znajomych Waszych się mogła dowiedzieć, że mogą skorzystać z bardzo fajnej szansy, żeby móc zarabiać sobie fajne pieniądze. Dziękuję i pozdrawiam z Bydgoszczy.
Pan też Was pozdrawia bardzo serdecznie. Cześć.